Totus Tuus. Cały Twój.
W audycji z okazji setnej rocznicy urodzin świętego Jana Pawła II przypominamy nauczanie papieża rodaka zawarte w encyklikach, pismach i dziełach. W dzisiejszym wydaniu audycji Totus Tuus omówimy zagadnienie wartości nadziei w kontekście wyzwań współczesności w nauczaniu świętego Jana Pawła II w oparciu o posynodalną adhortację apostolską Ecclesia in Europa z 28 czerwca 2003 roku. W audycji Totus Tuus witają Państwa z profetą sercańskiego dzieła Nowej Ewangelizacji i Grzegorz Kasjaniuk.
Piotr Patejuk.
Czy dzisiejsza zachęta w tej audycji do ponownej lektury całości dokumentu Ecclesia in Europa jako tekstu może pomóc przyjąć prawdziwie chrześcijańską perspektywę w interpretowaniu zachodzących obecnie w Polsce i Europie przemian społeczno-kulturowych? Jakie były okoliczności powstania dzieła?
Posynodalna adhortacja Ecclesia in Europa powstała w bardzo specyficznym momencie historii, dlatego że był to efekt pracy Synodu Biskupów z października 1999 roku, który kończył cały taki cykl spotkań biskupów ze wszystkich kontynentów, żeby przygotować Kościół, ten Kościół lokalny, Kościół na poszczególnych kontynentach na jubileusz roku 2000. I ta posynodalna adhortacja właśnie Ecclesia in Europa, która została opublikowana w roku 2003, ona być może dlatego tak późno, również ze względu na stan zdrowia papieża, przecież to były ostatnie lata życia świętego Jana Pawła II, to był czas, w którym już bardzo mocno widać było też przejawy tego, wydaje mi się, przed czym ostrzega, o czym mówi papież w tej adhortacji, a mówi przede wszystkim o nadziei, ale nadziei nie takiej naiwnej, nie takiej związanej tylko i wyłącznie, że będzie dobrze, tylko takiej nadziei związanej z odczytywaniem znaków. Nie przypadkowo na tekst, który będzie nas wiódł przez tę adhortację, została wybrana Apokalipsa, dlatego że w pewnym sensie Kościół musi umieć odczytywać te znaki w historii, te znaki czasu, które są mu dane w danym momencie, a wydaje mi się i pewnie się też wydawało autorowi tej adhortacji, że ważne jest, żeby określić zadania, które stoją przed Kościołem u progu trzeciego tysiąclecia, któremu w takim codziennym życiu z Bogiem jest może nie po drodze i że w jaki sposób mówić o Chrystusie, w jaki sposób ewangelizować, w jaki sposób prowadzić misję w tym czasie, w jaki sposób jakby mówić o tajemnicy Trójcy Świętej, o tajemnicy Boga, kiedy Tej nadziei tak po ludzku zaczyna brakować i wydaje mi się, że to też ma być nie takie przestraszenie chrześcijan, ale takie właśnie pokazanie tego, że Chrystus i tak już wygrał. A to, jak my podejdziemy do tych czasów, w których żyjemy, jak my będziemy odpowiadać na te znaki czasu, to tak naprawdę jest w pewnym sensie dla nas próba życia w takich czasach. I tutaj też pewnym takim fundamentem rozważań papieża w tej adhortacji jest właśnie nadzieja. I takie kluczowe założenie, które brzmi: żadna istota ludzka nie może żyć bez perspektyw na przyszłość. Jest to tak głębokie, tak ogromne znaczeniowo zdanie, które staje się właśnie punktem wyjścia dla rozważań o etyce, o moralności, o kulturze XXI-wiecznego człowieka, człowieka trzeciego tysiąclecia, który musi podjąć refleksję, jeżeli jest chrześcijaninem oczywiście, bo do chrześcijan ta adhortacja jest skierowana, musi podjąć refleksję zarówno humanistyczną, społeczną, ale również refleksję filozoficzną, czyli w jaki sposób Bóg działa w tym świecie, który wydaje się być światem, wydaje się światem bez Boga, bo człowiek bez nadziei nie może żyć, dlatego szuka źródła nadziei, a ta adhortacja ma nam przypomnieć, gdzie jest to źródło, co jest tym źródłem i gdzie leży tak naprawdę, gdzie jest zakorzenione, gdzie powinno, Boże, może tak lepiej powiedzieć, gdzie powinno być zakorzenione źródło chrześcijańskiej, no i właśnie takiej ludzkiej nadziei. Adhortacja pisze często: ten, kto potrzebuje nadziei, wierzy, że można zaspokoić tę potrzebę przelotnie i nietrwale. I to jest taki pewien znak czasów i wydaje mi się, że taka tymczasowość, taka przypadkowość, takie coś, co jest rozwiązaniem instant, jest pewnym symbolem tego nowego świata i temu właśnie ma się chrześcijanin w pewnym stopniu przeciwstawiać.
Dokument nawiązuje wyraźnie do wcześniejszego nauczania Magisterium Kościoła i piśmiennictwa papieży, ale jednocześnie ukazuje odczytane w proroczy sposób przez świętego Jana Pawła II znaki obecnego czasu. Przesłanie adhortacji Ecclesia in Europa nie straciło na aktualności, a kompozycja tekstu nawiązująca do symboliki apokaliptycznej wciąż motywuje do refleksji nad naszym eschatologicznym przeznaczeniem.
Totus Tuus. Cały Twój.
Czy jest nadzieja, czas i pełnia czasu w kontekście adhortacji?
To tak pięknie brzmi: nadzieja, czas i pełnia czasu. I to się wydaje, że to są takie pojęcia, które są teoretycznie ze sobą niezwiązane, ale jednak one jedno z drugiego wynika, bo żyjemy w pewnym czasie. Czas liczymy różnie liczymy. Jedni liczą od założenia świata, nawet niektórzy podają datę, inni liczą od urodzenia Chrystusa. Jeszcze dla innych ważny jest czas, na przykład od kiedy pracują w danej firmie, od kiedy chodzą do szkoły, od kiedy są w szczęśliwym małżeństwie. Czas jest bardzo ważny dla człowieka, dlatego że czas pokazuje pewien proces stawania się albo lepszym, albo gorszym, ale to wszystko jest pokazane. I w tym wszystkim człowieka taką siłą napędową, to co już mówiłem w poprzednim wejściu, to co już mówiłem, że siłą taką napędową jest nadzieja, dlatego że nadzieja łączy przeszłość, której często mamy wiele do zarzucenia, przeszłość, w której nie ze wszystkiego jesteśmy dumni, przeszłość, której nie możemy zmienić, ale nadzieja jest tym, co daje nam perspektywę przyszłości, a więc perspektywę tego czasu, który jest przed nami, czasu, który możemy zagospodarować tak, jak chcemy. I tutaj papież właśnie mówi o tym, że nadzieja powinna być dla chrześcijanina takim fundamentem refleksji. A czym jest ta pełnia czasu? No czas się kiedyś dopełni, czas się skończy, czyli będzie koniec świata, kiedyś wszystko się skończy. Czy nie mówimy tutaj też w takim kontekście może eschatologicznym, ale dla każdego z nas czas się dopełni. Każdy z nas będzie miał moment śmierci, moment dopełnienia czasu tutaj na tym świecie, więc to doświadczenie czasu, jakie niesie ze sobą ta nadzieja, to przede wszystkim perspektywa przyszłości, w której spodziewamy się dobra, bo nikt z nas, albo przynajmniej większość z nas, nie ma nadziei na złe. Raczej spodziewamy się tego, że spotka nas coś dobrego, więc nadzieja jest immanentną cechą ludzkiego bytowania na tym świecie, ludzkiego przemijania i dochodzenia do pełni czasów. Ale nie chodzi o nadzieję dla nadziei, tylko tą nadzieję trzeba wypełnić czymś. Nie czymś tymczasowym, nie czymś takim, co przeminie, nie czymś, co trwa przez 5 minut. I tutaj wchodzi kwestia antropologii, kwestia tego, jak rozumiemy człowieka i do czego człowiek jest stworzony. Antropologia, czyli taki jakby zespół nauk o człowieku, połączenie kwestii przyrodniczych, kulturowych, czyli humanistyki i nauk społecznych, ale również właśnie kwestii filozoficznych, bo z tych właśnie przestrzeni składa się każdy człowiek. Każdy człowiek jest maszyną biologiczną, ale jest również pięknym duchem stworzonym przez Boga. I to wszystko, moi drodzy, stanowi podstawę istnienia człowieka jako osoby. Człowiek bez nadziei żyć nie może, dlatego to, co już mówiłem, szuka źródła tej nadziei, dla którego jego istnienie na tym świecie miałoby sens. Ta egzystencja nabrałaby jakiegoś kształtu, nabrałaby celu. I właśnie tutaj mówimy o tym, że szukamy nadziei na przyszłość. Adhortacja pisze często: ten, kto potrzebuje nadziei, wierzy, że można zaspokoić tę potrzebę przelotnie i nietrwale. To, co już drugi raz dzisiaj powtarzam, że papież w rozważaniu o kryzysie nadziei koncentruje się na tajemnicy człowieczeństwa, na tym jego dziecku, czyli tym personalizmie chrześcijańskim i myśleniu o tym, że każdy człowiek jest dla Boga kimś wyjątkowym, że każdy jest zaopiekowany i zatroszczony tak, jakby był jedynym dzieckiem, jedynym człowiekiem na świecie. A antropologia, która jest antropologią tego świata, w cudzysłowie, gdzie daje się takie złudne źródło nadziei człowieka, które mówi o tym, że trzeba podążać za dobrami, spełniać się w karierze, spełniać się jako człowiek tutaj na świecie i to jest cel i to jest jakby podstawa i fundament egzystencji każdego człowieka, to właśnie to kwestionuje papież w tej adhortacji, bo pisze tak, że takie podejście prowadzi, tu jest cytat, do rozwoju nihilizmu na polu filozofii, relatywizmu na polu teorii poznania i moralności, pragmatyzmu i nawet cynicznego hedonizmu w strukturze życia codziennego. Zagubienie prawdy o pochodzeniu człowieka od Boga powoduje zawalenie się fundamentu niezbywalnych praw człowieka i prowadzi do kultury śmierci. A więc ta nadzieja, która mówi, że żyj tak, jakby jutra nie było, bo po śmierci nic się nie czeka, tak naprawdę powoduje, że otwierają się wszystkie granice, zostają zerwane wszystkie hamulce, które powstrzymywałyby człowieka przed robieniem rzeczy, które są niegodne i niemoralne. I tutaj papież na to bardzo mocno, bardzo mocno zwraca uwagę, że ta nadzieja chrześcijańska w sposób skuteczny i trwały łączy teraźniejszość z przyszłością, łączy ten czas, który był, z którego należy się rozliczyć, z pewną poprawą w przyszłości. I to jest w tej adhortacji niezwykle istotne. To się pojawia kilkanaście razy na kartach tej adhortacji. Właśnie ta refleksja, że nadzieja jest kluczem do przyszłości wynikającym z przeszłości, wynikającym z refleksji na temat przyszłości. Życie ludzkie to są ludzkie dzieje, powinny wypływać z wiary w zmartwychwstałego, który jest obecny i działa w historii, no bo to nie jest tak, że Bóg jest jakimś tam demiurgiem, który ruszył wahadło i więcej się tym nie zajmuje, tylko rzeczywiście Bóg jest osobą, która angażuje się w nasze życie, absolutnie nie negując naszej wolnej woli.
Czy są jakieś znaki nadziei? Znaków nadziei oczywiście jest mnóstwo. Znakiem nadziei jest sam Kościół. Kościół, który, chciałbym tak powiedzieć przewrotnie, tak pięknie nie dopasowuje się do dzisiejszego świata. W książce Przekroczyć próg nadziei papież pisał: Gaudium et spes luctus et angor hominum huius temporis. Radość i nadzieja, a zarazem smutek i trwoga ludzi współczesnych. Są to de facto pierwsze początkowe słowo ostatniego dokumentu Soboru Watykańskiego II, Konstytucji Duszpasterskiej o Kościele w świecie współczesnym. I to jest taki moment w modlitwie papieża, w której jakby według niego każdy chrześcijanin musi mieć świadomość tego, co grozi współczesnemu światu, jak duży jest nacisk, któremu poddawane jest życie człowieka w tym doczesnym dzisiejszym świecie, i świadomość tego i jakby zgodzenie się na to, że tak jest, nie powinno budzić w nas smutku, pesymizmu, ale powinno nas mobilizować do tego, żebyśmy starali się o zwycięstwo dobra w każdym wymiarze, w którym funkcjonujemy.
Wydaje się, że dla papieża szczególnie ważne są dwa aspekty, w jakich kreśli przed nami zagrożenia dla nadziei i znaki nadziei we współczesnej Europie. To nadzieja w wymiarze czasowym, czyli spodziewanie się dobra w przyszłości zakorzenione jest we wcześniejszych doświadczeniach i związane z obecną sytuacją, oraz związek nadziei człowieka lub jej kryzysu z wyznawanymi przez niego wartościami, szczególnie wartością życia i rodziny jako sanktuarium życia. Nadzieja a wartości chrześcijańskie nadały kształt Europie, a które na kontynencie należy uznać i odzyskać z twórczą wiernością. Tak pisał papież Polak.
Właśnie czym są te wartości chrześcijańskie? Czym jest prawdziwy chrześcijański etos? Czym jest prawdziwa wartość? No, wartość to jest coś, co pozwala nam się zorientować w kwestii moralnej, w kwestii społecznej, czyli oddzielić dobro od zła. I te wartości, na których została zbudowana Europa, Europa współczesna, są to w dużej mierze wartości chrześcijańskie. One oczywiście były wypaczane, się degenerowały z czasem i wydaje się, że ta kultura, która jest obecnie kulturą antyewangeliczną w dużej mierze, kulturą śmierci, o której często mówił papież, jest dla nas, powinna być takim polem właśnie do chrystianizacji, polem do przypomnienia tego, że te wartości, na których de facto, z których wynika ta kultura śmierci, bo to jest kultura postchrześcijańska, trzeba przypomnieć ten fundament tych wartości, bo dzisiaj bardzo dużo się mówi o wartościach europejskich, mając tutaj na myśli chociażby prawo do aborcji czy eutanazji, więc widzimy, jak mocno te wartości, które dzisiaj się uważa za wartości europejskie, bardzo mocno odbiegły, odeszły od tych wartości prawdziwie chrześcijańskich. I tutaj właśnie Kościół powinien dawać świadectwo przede wszystkim miłości Boga i nadziei zbawienia w Jezusie Chrystusie, co powinno być takim świadectwem wewnętrznym miłości przeżywanej i dopiero z tej miłości powinien wynikać pewien aktywizm, czyli to nasze życie czynną miłością, a więc miłością, która wynika z tej relacji z Bogiem, za tym powinny iść nasze czyny. I oczywiście tutaj jak mantrę będziemy to powtarzać, że Europa będzie miejscem, czy kiedyś była miejscem, gdzie uznaje się niezrównaną godność każdej osoby ludzkiej, ale Europa powinna wrócić do tego momentu. I tutaj znowu, tak jak mówię, tak jak mantrę będziemy powtarzać, że miejscem, w którym życie jako szczególna wartość i dar Boży może być we właściwy sposób przyjęte, chronione i rozwijać się, powinna być rodzina. Rodzina, którą papież w adhortacji Ecclesia in Europa nazywa sanktuarium życia. I to właśnie w tym podstawowym kościele, którym jest rodzina, domowy kościół, powinna się odbywać ta ewangelizacja. Powinien się odbywać ten powrót do korzeni, powrót do wartości prawdziwie chrześcijańskich. Dopiero z takich domowych kościółków może się budować wielka eklezjalna, więc kościelna wspólnota. Oczywiście są czynniki kulturowe, polityczne, które godzą w to wszystko, które próbują to zniszczyć, bo mają w tym swój cel właśnie przez zupełnie inaczej rozumianą antropologię, zupełnie inaczej rozumianą rzeczywistość duchową, którą sprowadza się raczej do tego, że ducha nie ma, bądź ten duch jest podległy ciału. Papież kreśli ten kryzys rodziny właśnie w tej Ecclesia in Europa w takich słowach. Wartość nierozerwalności małżeństwa jest coraz bardziej lekceważona. Żąda się prawnego uznania związków faktycznych oraz zrównania ich z prawomocnym małżeństwem. Próbuje się akceptować wzorce związku dwóch osób, których różnica płci nie odgrywa istotnej roli. Tu podkreśla właśnie, czym jest małżeństwo. Małżeństwo jako związek, który ma być fundamentem tego sanktuarium życia. W Polsce, gdzie obecnie przeżywamy ten taki głęboki kryzys wartości, mamy głęboki również niepokoje społeczne, pamiętajmy, że nasza konstytucja w artykule 18 mówi o tym wyraźnie, że małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny Właśnie podkreślając to takie papieskie rozumienie tej rzeczywistości. I to nie jest tak, że to nigdy nie zostanie zmienione, bo to może zostać zmienione, ale chrześcijanin nie powinien tracić nadziei, tylko powinien żyć w optymizmie wynikającym z tej czynnej miłości, którą ma do nas Chrystus i którą my powinniśmy żyć. Więc chrześcijanie powinni się troszczyć o szerzenie prawdy o godności rodziny i o szerzeniu prawdy, która wynika właśnie z tej relacji, którą mamy z Bogiem.
Papież wzywał Kościół do tego, by budować nową kulturę życia, promować jego wartość tak, by Europa była miejscem, gdzie uznaje się niezrównaną godność każdej osoby ludzkiej.
To tus tus. Cały twój.
Miejscem, w którym życie jako szczególna wartość i dar Boży może być we właściwy sposób przyjęte, chronione i może się rozwijać w odpowiednich warunkach, jest rodzina. Święty Jan Paweł II wskazuje na szczególną wartość życia i rodziny.
W wielu naszych programach pojawia się rodzina jako oś pewnej narracji, którą proponuje nam papież. I w wielu dokumentach, nawet nie poświęconych stricte rodzinie, ta wartość rodziny się powtarza i podkreślona jest przez świętego Jana Pawła II, dlatego że to w rodzinie odbywa się, tak mówiąc dzisiejszym językiem, najlepsza profilaktyka, odbywa się najlepsze wartościowanie, odbywa się najlepsze jakby też w pewien sposób wychowywanie młodego pokolenia do wartości, przez wartości i nie przez wtłaczanie im jak na lekcji w szkole, ale przez jakby świadectwo dojrzałego życia miłością Boga i miłością między rodzicami. I tą miłość będą chłonąć dzieci. I wydaje mi się, że wartość sakramentu małżeństwa została dość mocno nadszarpnięta przez dzisiejszą kulturę. I tutaj wydaje mi się, że papież już te 16-17 lat temu zwraca uwagę na to, że bardzo mocno trzeba mówić o wartości i ważności chrześcijańskiego małżeństwa, które może być odtrutką na tą dzisiejszą antykulturę, czy kulturę, która mówi właśnie o takim życiu instant, życiu tymczasowym, że jak ci się nie podoba, to zmień. I to wydaje mi się jest bardzo, bardzo mocno dzisiaj aktualne.
Bardzo aktualne, bo ten kryzys przez te 17 lat wcale się nie zmniejszył, a można powiedzieć, że no jest dużo gorzej niż było wtedy, ale jak zrobić to, żeby było lepiej? No nie ma takiego, nie ma pigułki, nie ma recepty. Trzeba wskazywać drogę świętości, wskazywać drogę w naśladowaniu Jezusa i trzeba przede wszystkim dobrze formować chrześcijańskie małżeństwo. I to jest też tak, co powiedział papież Franciszek parę lat temu, że według niego ponad połowa małżeństw zawieranych w Kościele katolickim jest nieważna, dlatego że ludzie nie znają wartości tego sakramentu, nie znają tego, co się dzieje w duchowej kwestii, kiedy zawiera się związek małżeński, że to nie jest umowa cywilna, tak jak w państwie, tylko jest to bardzo głębokie złączenie się, zjednoczenie duchowe. I to, wydaje mi się, jest bardzo ważną misją dla chrześcijanina na dzisiaj, żeby o tym jak najczęściej przypominać.
Papież wskazywał na kluczowe znaczenie wychowania młodych i narzeczonych do miłości przez przygotowanie do zawarcia sakramentu małżeństwa. Wzywa do odwagi w stawianiu młodym wymagań co do ich duchowego rozwoju. Cytujemy: należy wskazywać im drogę świętości, zachęcając ich do wiążących wyborów w naśladowaniu Jezusa, w czym umocni ich intensywne życie sakramentalne. To cytat. Pozwoli im to odeprzeć pokusy takiej kultury, która im często proponuje wartości jedynie przelotne, czy wprost przeciwne Ewangelii. Będą zdolni we wszystkich dziedzinach życia, również w rozrywce i relaksie, ukazywać chrześcijański sposób myślenia. Młodzi są według świętego Jana Pawła II prawdziwą nadzieją Kościoła i świata, znakiem Ducha Świętego wzbudzającego nowe siły. Święty Jan Paweł II nazywa Apokalipsę przewodnikiem w głoszeniu Europie orędzia nadziei i komponuje treść adhortacji Ecclesia in Europa w oparciu o tę księgę. Apokalipsa to klucz do odczytywania teraźniejszości w perspektywie nadziei?
Wrócę do tego, co powiedziałem na samym początku, czyli tego, że no Chrystus już zmartwychwstał, Chrystus pokonał śmierć, Chrystus jakby starł śmierci wrota i tutaj chrześcijanie powinni wyciągać właśnie z tego nadzieję, bo Apokalipsa to jest właśnie klucz do odczytywania teraźniejszości w perspektywie nadziei. Apokalipsa zawiera słowo skierowane do wspólnot chrześcijańskich, aby umiały interpretować i przeżywać swój udział w historii, z wynikającymi z tego pytaniami i troskami w świetle ostatecznego zwycięstwa baranka, złożonego w ofierze i zmartwychwstałego. To jest fragment Ecclesia in Europa. Dalej papież pisze, jednocześnie jest to słowo, które zobowiązuje, by żyć, odrzucając stale powracającą pokusę budowania miasta ludzi bez Boga czy wprost przeciw niemu. Gdyby do tego doszło, ludzka społeczność wcześniej czy później doznałaby ostatecznej klęski, a my tej ostatecznej klęski nie doznamy, dlatego że Bóg już zwyciężył, ale my mamy wolną wolę i my tę nadzieję dobrze by było, gdybyśmy odczytywali właśnie w tej Apokalipsie. Apokalipsie, która jest księgą ostatnią Pisma Świętego, która zamyka pewną historię wielkiej miłości Boga do ludzi, wielkiej, wielkiej relacji, wspaniałą, wspaniałą historię tego, jak Bóg się człowiekowi objawiał. Na pierwszych stronach Biblii mamy stworzenie świata, stworzenie człowieka, a ostatnie strony ukazują, że Bóg wszystko, co stworzył, czyni nowym przez zbawcze dzieło wcielonego Słowa, czyli jakby powiedzieć, że jeżeli wytrwamy w tej chrześcijańskiej Bożej nadziei, to czeka na nas ogromna, wielka nagroda, bo zmartwychwstały już triumfuje w niebie, ale my, Kościół pielgrzymujący, kiedyś przed soborem mówiono Kościół walczący tutaj z grzechem na tej ziemi, oblubienica Chrystusa, mistyczne ciało Chrystusa, Kościół, walczymy z mocami ciemności i rozgrywa się tutaj dramat tej naszej nadziei w zmaganiu z historią. I teraz to jest taki test, to jest takie miejsce, w którym Pan Bóg z miłości do nas daje nam tę wolną wolę, żebyśmy sami zdecydowali, czy chcemy iść za tą nadzieją, czy odrzucamy tę nadzieję. Zło zostanie definitywnie pokonane przy drugim przyjściu Chrystusa na ziemię. Paruzja, czyli koniec świata, rozpocznie nowy okres dla świata i dla ludzkości, ale czy my w tej nadziei wytrwamy? Obyśmy wytrwali, bo nadzieja wynikająca z Apokalipsy, nadzieja wynikająca z tej miłości Bożej nigdy nie narzuca nam czegoś, zawsze daje nam wolność i papież chrześcijaństwo apeluje, żebyśmy my w tej wolności wybrali właśnie tą wspaniałą nadzieję chrześcijańską i wybrali Boga, bo jeśli to zrobimy, to zostaniemy nagrodzeni i czeka nas życie w tej cudownej relacji, miłości Bożej. Święty Jan Paweł II kończył adhortację, apelując, by Kościół Ewangelię nadziei głosił, celebrował i jej służył. I wydaje mi się, że to powinno być taka wiodąca perspektywa szerokiej działalności misyjnej w trzecim tysiącleciu, czyli nie tylko charytatywność, nie tylko niesienie pomocy, ale przede wszystkim głoszenie Ewangelii, głoszenie miłości Pana Boga do tego świata, bo ta miłość jest nieskończona.
Święty Jan Paweł II głosił orędzie nadziei i wzywał do przyjęcia takiej hermeneutyki rzeczywistości, Może warto zadać sobie pytanie, co jest dla nas wiodącą perspektywą? W jakim kluczu odczytujemy, interpretujemy wydarzenia, którymi żyje współczesny świat? Czy naprawdę wierzymy, że Chrystus odniósł zwycięstwo nad cywilizacją śmierci? Czy nasza nadzieja ogranicza się do bezpiecznej i wygodnej doczesności, czy ma eschatologiczne horyzonty? A może w obliczu manifestującego się zła i zgorszenia tracimy nadzieję i wiarę w to, że zwycięstwo apokaliptycznego baranka naprawdę już się dokonało? To była audycja Totus Tuus. Dziękujemy.
Piotr Patejuk.
Z Profeto Sercańskiego Dzieła Nowej Ewangelizacji i Grzegorz Kasjaniuk. Do usłyszenia.
Totus Tuus. Cały Twój.